Sobie trochę się przyzwyczaić do tego gripa. Tutaj sobie wypisałem rzeczy z takich notatek trochę, bo byłem na spotkaniu z Kamilem. Kamil, czyli sołtys Lubelszczyzny. Ciekawe, czy to będzie widać. O, jest widać, ale nie wiem, czy to będzie tam widoczne. No i mam kilka wniosków, bo Kamil też działa na TikToku, ale działa na TikToku trochę w innej branży, takiej bardziej branży właśnie rozrywkowej, czyli ten content no, rozrywkowy, śmieszny, dowcipny, kabareciarski i tak dalej, ale robi to świetnie. I też parę takich rzeczy właśnie ja nagrywam bardziej technologiczne, też sobie porozmawialiśmy o tym, czym się różni nasz content i to jest super fajne. Więc wyjdziemy się teraz, przejdziemy i trochę Wam opowiem o tym, o czym rozmawialiśmy, bo też właśnie wymieniliśmy i to jest fajne takie spotkanie. Wychodzę. Chodzę, samochody jeżdżą. Tak nie będzie widać. Jesus, mam tu telefon, mam, zamykam. Okej. O, no, włączyło mi się, że nocny widok. Ciekawe. Jak, no, to jest zv1, czyli Sony. To pierwszy raz taki vlogowe nagrywanie, bo wcześniej sobie po prostu nagrałem przy biurku. Tutaj mam tematy na telefonie i tak. Telefon jest w miarę duży, bo to 13 Pro Max. 13 Pro Max i ogólnie tak mi się wydaje, że tutaj dużo ludzi jest. Też ten mikrofon będziemy sobie testowali. Dobra, zobaczmy, czy jak wygląda to. O, fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o pokazywanie jakichś tam przedmiotów, bo też sobie testuję zv1, ale jest ok, myślę, że światło. No i tak, tutaj sobie wynotowałem tematy, <clears throat> bo dzisiaj z Kamilem, czyli z sołtysem Lubelszczyzny, miałem też z nim nagrać takiego vloga, ale no, zrobiliśmy live'a, bo przeważnie jak się spotykam z kimś, to sobie robimy live'a. Robiliśmy live'a tak na dwa telefony. Na dwa telefony, czyli na jego i na moim, i na różnych kontach. I to też było takie ciekawe doświadczenie, bo on ma, znaczy Kamil ma trochę mniej followersów obserwujących na TikToku, ale jak zrobiliśmy live'a, to on miał więcej osób na live'ie i to też są takie fajne rzeczy, że no też wszystko zależy od społeczności, od kontentu, który tworzymy. No i tak jakby Kamil też powiedział, że ja mu się kojarzę, żona dzwoni. Żona dzwoni. No halo, halo. A, no dobra, to już zaraz idę. Powiem wam, że znaczy przynajmniej tutaj na tej kamerze to wygląda dosyć jasny jest ten obraz. To nas tutaj kościół w Łukowie. Nigdy zawsze mi się myliły, czy przemienienia, czy podwyższenia. Dobra, ale mniejsza z tym. No i właśnie takie robiliśmy sobie różne doświadczenia i wymianę doświadczeń. I doszliśmy do wniosku, że czy to jest Instagram, TikTok, shorty, czyli te wszystkie krótkie formaty wideo, to tak naprawdę jeszcze tutaj przetestuję, to tak naprawdę nie ma w sumie różnicy. O, rozmywanie tła. Znaczy wszędzie jest jakiś taki matrix, że jakby te krótkie formaty wideo, to one tak działają bardzo w czasie rzeczywistym. Czyli że tutaj no po prostu jak ten TikTok, czy rolka, czy short, Chociaż też jest różnie, bo na przykład shorty tak czasami falami sobie działają, czyli po prostu nagrywasz jakieś wideo i to wideo często na przykład w shortach i tam facet robi, sobie chce wjechać, żeby nie uderzył. No i że te shorty tak trochę dosyć jest chaotycznie, ale myślę, że coś z tego wyłapiesz. Że na przykład shorty działają tak przeróżnie, że one działają w taki sposób, że przykładowo wrzucam shorta i on na przykład w ogóle nie ma wyświetleń przez jakiś czas. Później te shorty zaczynają wybijać się, czyli jakiś ruch, nie wiem, 2000 wyświetleń, później to staje, a potem się okazuje, że na przykład te shorty zaczynają wychodzić na 100 tysięcy wyświetleń, nie? Więc no przeróżne rzeczy się dzieją. Teraz mam takiego shorta, albo na przykład jakiś short się wybił do 20 tysięcy, później, nie wiem, pół miesiąca spokoju, a później po tym pół miesiąca spokoju jakieś 300 tysięcy. Przez to, że my wrzucamy, znaczy ja i na przykład mówię teraz o Kamilu, jako takie nasze doświadczenia, przez to, że Kamil też już to załapał i wrzuca takiego TikToka na Instagram jako rolkę, później na YouTube Shorts, no to też zauważył, że po prostu wszędzie to inaczej działa, czyli jakby jest w tym dużo takiej przypadkowości, bo uważam, że te krótkie formaty wideo działają tak w czasie, mocno w czasie rzeczywistym, czyli jak w tym momencie to ludzie chwycą, na przykład jakiś temat jest gorący na czasie, taki trochę tweet, i nagrasz na ten temat TikTok albo rolkę, to ona się po prostu wybija. Na przykład ja często wam mówię o tym, żeby sobie szukać jakichś takich tematów, które gdzieś już u kogoś zażarły, czyli widzicie jakieś konto na przykład na YouTubie w shortach, albo konto na TikToku, jakiś TikTok o jakiejś tematyce, jakaś sztuczka na przykład na iPhone'ie, która tam w Stanach miała miliony wyświetleń, to jak ją nagrasz po polsku, też masz szansę, że będzie miliony wyświetleń. Ja na przykład teraz nagrałem takie dwie rolki, TikToki, jak zwał, tak zwał, bo w tych trzech miejscach zawsze wrzucam. Na jakiś temat, który miał chyba na świecie 7 milionów wyświetleń, to jakoś tak na rolkach nie zażarł. Na TikToku tam ma 100 tysięcy, więc w miarę fajnie, ale jakiegoś takiego szału nie ma, więc po prostu trzeba jak najwięcej nagrywać, bo prawdopodobieństwo, że po prostu trafisz w ten moment, w tą godzinę, w te minuty, które na pewno fajnie działają, no to jest, po prostu jest tym dużo jakiegoś takiego przypadku, więc no jedyny sposób, żeby to ogarnąć, to jest systematyczność. Zresztą też z Kamilem, z sołtysem Lubelszczyzny, bardzo fajny człowiek, pogadaliśmy sobie, też będzie nagrywał kurs o TikToku, będę mu pomagał w tym, pomimo że ja też mam kurs o TikToku, to będę pomagał swojej konkurencji, bo uważam, że na tym polega taka zdrowa konkurencja, że po prostu Wiem, że ludzie kupią i jego kurs, i mój, i jak ja polecę jego, to kupią i ode mnie, i od niego, i na odwrót, więc bardziej się zyskuje na takiej współpracy niż na jakichś chamskich zagrywkach konkurencji. Ja ogólnie bardzo lubię wspierać przedsiębiorców, dlatego z przyjemnością polecam już teraz jego kurs, bo on ma całkowicie inne, znaczy nie całkowicie, mają inne spojrzenie, trochę innych doświadczeń, jeżeli chodzi właśnie o TikToka, więc też się dużo nauczycie, dlatego już trochę robię taką zajawkę. Pewnie też zrobimy takiego live'a w ramach jego kursu, gdzie on porozmawia ze mną, jak to jest u mnie, więc na pewno warto wymieniać się doświadczeniami. A że mieszkamy sobie w takim małym mieście jak Łuków, tutaj wspólnie, no to jeszcze bardziej jakby jestem chętny mu pomagać, no bo jakby to zawsze jest tak, że ludzie podobni do siebie, zawsze jak mamy jakieś tam wspólne punkty, to się człowiek zawsze lepiej dogaduje, czysta psychologia. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o jakieś tam dzisiejsze doświadczenia. A jeszcze miałem wam powiedzieć, to jeszcze nie jest na tyle. Tutaj też wam przy okazji powiem, że tutaj mamy zakład fotograficzny i kiedyś jak byłem dzieciakiem, to lubiłem, znaczy w ogóle była taka faza, że się oglądało zdjęcia z ślubów jakichś żołnierzy, no bo to był jedyny był Instagram. Bo w ogóle teraz mnie tak złapało przemyślenie, że to był jedyny Instagram, na który było nas stać, to oglądanie jakichś takich zdjęć z wystawy. No i tak, miałem ci powiedzieć o tej bardzo ważnej rzeczy, czyli aplikacji TikTok Now. I powiem wam też, była taka ciekawa rzecz dzisiaj, śmieszna, że no mówiłem o tym serwisie Kamilowi, sołtysowi Lubelszczyzny, mówię, ty słuchaj, jest nowy w ogóle taka aplikacja TikToka jak TikTok Now. No i chciałem mu to pokazać, otwieram, a tam zauważyłem, że chyba, nie wiem, ze 30 osób mnie zafollowowało na nowym serwisie. Więc TikTok Now polega na tym, to jest taki klon i po prostu TikTok wreszcie coś od kogoś zapożyczył. To jest taka replika BeReal. BeReal to jest po prostu taka aplikacja, gdzie masz kamerę z przodu i z tyłu, pewnie wam to coś to mówi, kamera z przodu i z tyłu, czyli o konkretnej jakiejś tam godzinie dostajesz takie powiadomienie, że masz w tym momencie zrobić zdjęcie przednią i tylną kamerą jednocześnie i to po prostu umieścić. Ja dopiero załapałem też przez przypadek, bo się też uczę tej aplikacji jak każdej innej, że tam można wideo nagrywać, nie tylko zdjęcia. Niby rzecz oczywista, ale no <clears throat> zobaczyłem dopiero u kogoś, że przecież można wideo nagrywać. No i to jest to fajne, że masz przymus, żeby o tej i o tej godzinie wrzucić, czyli raczej nie będzie takie perfekcyjne, nie przygotujesz się do tego, bo to są randomowe godziny i minuty. No i też ludzie zobaczą cię, no to jest jakby taki fan, że ludzie zobaczą cię w takich naturalnych warunkach, gdzie no nie możesz albo nie masz czasu, żeby tam się... No i też to trochę tak motywuje, żeby pokazać taką swoją codzienność bez retuszu, bez malowania się. Nie wiem, czy to w nocy też powiadam, ja chyba nie, bo Kto by tam wstawał, ja się nie budzę na budzik czasami, chociaż już dawno budzika nie ustawiałem. No i to jest fajne w tej aplikacji. Zastanawiam się, jak ją biznesowo, to chyba trochę jak Instagram, że pokazujesz swoje życie i co porabiasz. I to też będzie ludzi jakoś inspirowało do tego, żeby cię obserwować. Więc nowa rzecz, TikTok Now. Trzeba sobie tę aplikację ściągnąć. Ona jakby się łączy z naszym kontem na TikToku i pewnie tam będzie trochę rzeczy promowana, więc jeżeli chcesz być gdzieś jako pierwsza osoba na jakiejś aplikacji jakiejś swojej konkurencji, to polecam. W ogóle powiem wam, że super, bardzo mi się dobrze bawię nagrywając tym zestawem właśnie Soniacza. Nawet zrobię mu teraz zdjęcie, jak nagrywam. Tylko ja mam Pro Maxa. Dobra, nagrywam, znaczy robię zdjęcie. Wow, czadowo. Czadowe to jest. No i w ogóle ten grid, to czy ten takie urządzenie do trzymania, to jest jednocześnie taki trójnóg. Bardzo fajnie się trzyma tą kamerę. No jest idealna, bo to jest w ogóle tak zv1 jest taką kamerą vlogową. Tam chyba ludzie do kościoła sobie idą, bo dzisiaj jest... Czekajcie, bo to jest rozmyte tło. Dobra, to już mnie znalazło. Dzisiaj jest sobota. Nie wiem czemu, może jakiś ślub. No i ogólnie to chyba remontują nawet ten kościół. Dobra, idę do auta, bo żona chce jechać do <clears throat> Siedlec, czyli miasta obok nas tutaj. Tu mi trochę była ostrość wykrzaczyła się, bo jest ciemno. Ogólnie on fajnie łapie ostrość, ale jak jest ciemniej, to nie wyłapuje. Czekajcie. No trochę mnie tu zawodzi z tą ostrością. O dobra, już mnie wyostrzyło. Dobra, idę do samochodu. Później to jeszcze zmontuję. No i było super. Bardzo fajnie było się spotkać z Kamilem, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami z TikToka. Pewnie jeszcze będę o tym mówił. Też fajnie jest zawsze zweryfikować jakąś swoją wiedzę z jakąś inną osobą, która ma doświadczenie. Kamil ma 250 tysięcy osób na TikToku, ja mam 300 chyba, nie, 400 coś, chyba 430 tysięcy. Ale tak jak mówię, to jakby te cyfry, one są fajne, bo to ładnie wygląda, ale <clears throat> nie zawsze jakby to wszystko się ze sobą, znaczy nie wszystko ma aż takie znaczenie, na przykład na live'ach. Dobra, już jesteśmy w galerii i nie wiem, po co tu idę. Znaczy, wiem, że ona tam ma jakieś swoje zakupy, ja pewnie coś w Empiku wyhaczę. Ciekawe, czy już jest moja książka o TikToku w Empiku. Ale to jakoś, no czyli zobaczymy, jak tam jest z dystrybucją, bo perswazja w social media dopiero gdzieś tam, to też regionalnie jakoś działa, jeśli chodzi o moje książki. I tu się samodzielnie otwierają. Mój prawdziwy vloger. Są takie fajne ujęcia ze schodów, jak w amerykańskich vlogach. Tu wjeżdżamy już na Dobra, ale nagrywałem i mówiłem i nie nagrywałem. Jest taki wielki czerwony przycisk, znaczy wielka czerwona dioda. Dobra, wybrałem sobie książkę taką. Efekt kumulacji. Ciekawe. I chciałem wam powiedzieć, że jest taki tip w Empiku, znaczy w jakiejkolwiek księgarni, że bierzesz sobie jakąś książkę i czytasz jakiś tam fragment losowy, przeglądasz sobie rozdziały, spis treści i sobie przekartkowujesz, wychwycasz czasami jakiś tam nagłówek i czasami to, co przeczytasz, jakiś jeden taki fragment zapada ci na dłużej w pamięci niż po przeczytaniu całej książki, bo to jest takie TikTokowe czytanie, można by było powiedzieć. Zresztą TikTok ma też tutaj swoją taką, ojeju, takie miejsce w Empiku, przynajmniej to gdzieś tam widziałem, TikTok Books. Znaczy czasami, znaczy jak mówię na live'ach o książkach na TikToku, to jest w miarę takie dosyć zaskakujące zainteresowanie, bo jakby to ludzie twierdzą, że książki młodych ludzi nie interesują, ale z doświadczenia wiem, że interesują. I to w ogóle w Siedlcach trochę przetasowano, czyli zmieniono w tym siedleckim Empiku, zmieniono układ książek. Tam historia była, znaczy nadal jest, ale rozwój osobisty przeniesiono. O tutaj. To taki prosty trik marketingowy, żeby coś tam zawsze odświeżyć. Dobra, już Empik ogarnięty. Za chwilę wam pokażę łupy i pokażę wam klucz, jak kupuję książki. Przeważnie kupuję ich tyle, bo zawsze sobie myślę, że później zapomnę. I kupi się tu jeszcze mam foto mode. O, mogę rozmyć sobie. Mogę sobie rozmyć tło. Dobra, idę sobie tam do Maka przy kawiarni sobie kawkę kupię i sobie poglądam książki. Mam 5 sztuk. Jedna jest o Rolling Stonesach. Już od razu wam mogę sprzedać historię Micka Jaggera, jak negatywne sytuacje często wpływają pozytywnie. No, bo Mick Jagger miał wypadek na boisku i przez to ugryzł się w język. No i potem jak się ugryzł w język, to lekarz mu powiedział, żeby przez 7 dni, siemanko, żeby przez 7 dni nie mówił nic, żeby milczał. Ale on poszedł na próbę i oni powiedzieli, że stracili wokalistę, ale on powiedział, że jednak będzie śpiewał. No i przez to, że się ugryzł w język, to zaczął tak dziwnie śpiewać, silniej, z takim charkotem. I to spowodowało, że go wzięli, bo śpiewał wyjątkowo. O, dobra, mam wielką torbę z Empiku. Tak, efekt kumulacji to taka bardziej rozwojowa. Czyli Anthony Robbins ją recenzował. W ogóle to jest ciekawe, bo jak nagrywam na tym Sony ZV, to widać, że to jest kamera i ludzie się patrzą. A gdybym nagrywał na zwykłym aparacie, czy na smartfonie, to by to było normalne. Więc tak, Jak działa umysł? No to nie mogłem tego nie kupić, bo zawsze mnie to interesuje, jak działa umysł. To też się w biznesie przydaje. Dosyć gruba książka, już wam mówię. Przypisów jest dużo. 717 stron. Historia Rolling Stonesów, to już wam trochę powiedziałem o niej. Już wam trochę powiedziałem, że to jest historia Micka Jaggera, jak coś negatywnego stało się czymś pozytywnym, czyli przez to, że się ugryzł w język podczas wypadku jakiegoś tam meczu, to zrobił dzięki temu karierę, więc to jest taka puenta, że czasami jakieś negatywne sytuacje w twoim życiu tak naprawdę są czymś dobrym dla ciebie. No i tutaj biografia Młot Bogów, no to chyba dosyć znana pozycja, nie wiem, czy to jest akurat ta najbardziej znana. Biografia Led Zeppelin, jak ktoś gra na gitarze i lubi rocka, to nie może przejść obok. O, i wydawnictwo In Rock, fajna zakładka. Więc nie może przejść, no to są takie smaczki. Ja bardzo lubię czytać o kapelach, bo też grałem pół życia w kapeli i wtedy kiwam głową i wiem, że ich rozumiem. Oczywiście to jest inny poziom, tak? No i tej książki nie mogłem nie kupić, bo to są prekursorzy, jakieś idee, które zmieniły życie ludzkie, Polacy. No a ja zawsze moją koncepcją jest to, że żeby zostawić świat lepszym niż go zastałeś. Więc skoro mam tutaj, nie wiem ile, 3... Boże, żebym ja jeszcze wiedział, ile to jest 3 razy 7, 21, to chyba wiem. No, nie jestem dobrym matematykiem. Jeszcze była biografia Hawkinga, ale już nie, już 5 to mi wystarczy. Więc no i tutaj opisują ludzi, którzy części nie znam. Marię Curie Skłodowską znam i to jest, znaczy nie wiem, jaka jest idea tej książki, ale ogólnie chodzi o to, że to są ludzie, którzy zmienili w jakiś sposób świat na lepsze, więc fajna sprawa. Zobaczę jeszcze, czy tutaj mam postawione. No dobra, to będę teraz sobie podczytywał. Dobra, słuchajcie, już widzę, że przepadłem. Muszę sobie tak to dopasować. Przepadłem, bo za każdym razem tak już myślałem, że skończę nagrywać. Jeju, myślałem, że skończę nagrywać. Znów wyjąłem i znów nagrywam i w ogóle chyba będę tak ciągle. Jakąś gorączkę mam i tak dalej, już z tydzień coś się dzieje, ale tak, o czym, do czego zmierzam. Tutaj na Instagramie napisała do mnie osoba, gdzieś tam nagrałem o tym, że jak ktoś lubi coś, co jest jego pasją, no to może i pracować i w nocy i w ogóle się w tym realizuje i traci rachubę czasu i część ludzi myśli, że my robimy to dla kasy, a to jest taka wewnętrzna potrzeba, jakaś twórcza, kreatywna. I teraz napisał do mnie, nie wiem jak ma na imię, no bo nie ma imienia, zajmuje się urbex tak zwaną, znaczy dopiero się też dowiedziałem, że to się tak nazywa, fotografia po prostu przestrzeni. No i właśnie tak sobie popisaliśmy. Ja to odnoszę gdzieś tam do muzyki, że istnieje coś takiego zawsze, istnieje coś takiego jak taki ponad, może trudno mi to ująć, ponad Język, którego większość ludzi nie dostrzega, że muzyka jest pewnym językiem. Bo kiedyś coś takiego usłyszałem, że jak improwizujesz, spotykają się muzycy z różnych stron świata, bez podziałów politycznych, znaczy mogą być podzieleni politycznie, mogą mówić w różnych językach, ale jeżeli staną razem i zaczną grać, to tworzy się między nimi jakieś takie porozumienie, że muzyka jest takim językiem ponad wszystkimi językami, ponad podziałami. Po prostu mogę słuchać, nie wiem, indyjskiego, hinduskiego muzyka, czy Eskimosa, który gra na jakimś instrumencie i ja wyłapię jakby jego wibracje, jego emocje. I tak samo jest z fotografią, że fotografia mniej więcej, twórczość fotografii, ogólnie twórczość polega na tym, że my jak już widząc jakieś miejsce, chcemy zrobić tego zdjęcie, sfotografować to z naszej jakby perspektywy, bo to jest też coś, co wyczuła nasza dusza, nie? Że ta dusza artysty i ogólnie no, myślę, że to nie da się tego oddzielić, ogólnie dusza. No, trudno uchwytne słowo, ale właśnie na tym polega sztuka, że coś przekazujesz takim językiem, bo ten zwykły język jest takim no, językiem, którego używają wszyscy, a ten jest takim brakującym ogniwem, żeby się gdzieś tam uzewnętrznić i przekazać swoje emocje.